Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wy, pełna hipokryzji Platforma Obywatelska. Zadajmy sobie pytanie, kto objął wszystkich producentów energii elektrycznej tym spekulacyjnym podatkiem E U E T S? Platforma Obywatelska od dwa tysiące trzynastego roku. Kto dopuścił spekulantów do tego, żeby spekulowali na rynku E U E T S? Platforma Obywatelska w roku dwa tysiące czternastym i piętnastym doprowadziliście do gigantycznego kryzysu i dzisiaj dokładnie tak jak pani Leszczyna nie potraficie liczyć, zrozumieć jednego podstawowego terminu. Deficyt. Mamy deficyt uprawnień C O dwa, czyli więcej kupujemy niż otrzymujemy bezpłatnych uprawnień. W tym roku polska gospodarka straci dwadzieścia do dwudziestu pięciu miliardów złotych. A wy jak ignoranci nie rozumiecie tego, że Polska na tym traci. pięćdziesiąt miliardów musimy przez eurokratów i przez was dopłacać dzisiaj do cen energii i ciepła, a wy mówicie, że na czymś zarabiamy. Polacy przez was bankrutują, przez wasze decyzje, przez decyzję rządu Tuska, tylko dlatego, że miał zostać szefem Rady Europejskiej na pięć lat i zarabiać gigantyczne pieniądze.
Panie pośle, mam prośbę. Mam prośbę, panie pośle. Mam prośbę.
A dzisiaj przez was mamy ten kryzys. To Platforma Obywatelska jest odpowiedzialna za kryzys na rynku E U E T S i za te po- wielkie podwyżki.
Panie pośle.